Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o 60 stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były jakby przesłonięte, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie z sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. A jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A my spodziewaliśmy się, że on właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: O nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi, dzień się już nachylił. Szedł więc, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili między sobą: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał?
W tej samej godzinie zabrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam zastali zebranych 11, a z nimi innych, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. <clears throat> Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Tydzień temu, w Niedzielę Miłosierdzia, przyglądaliśmy się postaci świętego Tomasza, tego, do którego Pan Jezus wyszedł indywidualnie, któremu on i wspólnota Kościoła, apostołów dała taką przestrzeń do tego, żeby przeżywać swoją wiarę w sposób indywidualny, dała mu czas na dojrzewanie. I sam Jezus. Dlatego też to święto miłosierdzia tak szczególnie brzmiało, kiedy patrzyliśmy na Niego, ale dzisiaj również widzimy scenę, gdzie również Pan Jezus pozwala uczniom odejść. Pozwala im iść w dół z Jeruzalem do miejscowości, w której szli do Emaus, schodzi się w dół. Ale jeszcze bardziej niż ten fizyczne takie schodzenie, to widać, jak bardzo te wydarzenia, które miały miejsce, jak oni mieli z tym problem, żeby to wszystko jakoś sobie poukładać w głowie. Jak sobie tak popatrzymy, tak szczerze na to, wejdziemy w ich położenie, to rzeczywiście to da się ich w tym wszystkim bardzo zrozumieć. Myślę, że wszystkich uczniów, którzy i ich przeżywanie wydarzeń Wielkiego Tygodnia i to, co się działo w Triduum Paschalne, czyli w czas męki, śmierci Jezusa, spoczywania w grobie. Kiedy wejdziemy w ich położenie, to wszystko staje się dla nas jasne. To jest dobry sposób, żeby zrozumieć człowieka, wsłuchać się w niego, zobaczyć, jak on to przeżywa. I oni wierzyli, że Jezus jest rzeczywiście Mesjaszem, że miał wyzwolić Izraela. Może nie do końca jeszcze wiedzieli co, ale wiedzieli, że już wydawało im się, że to jest właśnie On. Wszystko na to wskazywało. Stała się rzecz naprawdę tragiczna. Śmierć Jezusa była wielkim szokiem dla wszystkich.
Nie potrafili sobie uczniowie z tym poradzić i my już jesteśmy dość, że 2000 lat po tym wszystkim i w naszym przeżywaniu wiary jakąś taką drogę przeszliśmy. Dla nich to jest 2 dni później tak naprawdę. Nie ma co się dziwić, że przeżywają takie doświadczenie. To była naprawdę bardzo wstrząsająca śmierć. Taka skrajna, sprzeczna z tym wszystkim, co do tej pory wierzyli. I jest to zrozumiałe. Nie dziwię się też im, że nie potrafili przyjąć świadectwa kobiet, które każdy w tym momencie pewnie mógł powiedzieć, że przeżywają jakieś omamy, że ci aniołowie, no jak można wiedzieć, anioły zapewniają, że on żyje. No to pewnie wiedzieli, że no muszą też być wstrząśnięte tym, no to już im się nawet takie rzeczy wydaje. To w takim momencie, kiedy dzieje się wielka tragedia życiowa, człowiek ma różne stany wewnętrzne. Co ciekawe, też uczniowie, którzy tam poszli, że i Piotr, i Jan, i też go nie widzieli. I to dla nich też był argument, no bo nie było go tam, no to nie widzieli. I Pan Jezus też się nad nimi pochyla, też towarzyszy im, nazywa tak, zawsze, Jezus mówi zawsze prawdę, tak jak wyrzucał apostołom, nie wierzyliście, ale potem ich posłał na cały świat. Tak samo tym potrzebne było to powiedzieć, że ich serca są nieskore, niechętne do wierzenia w pisma, w proroków, to, co jest napisane w Starym Testamencie. Ale to, jak Pan Jezus potem z nimi postępuje, idzie, tłumaczy im wszystko, pozwala im odejść. Nie jest tak, że na siłę, dobra, opowiem wam, tylko od razu wróćmy w drugą stronę. Pozwala iść, pozwala się oddalić. To pokazuje, jak nawet w naszym momencie kryzysu, który może przeżywamy, jakiejś trudności, ciemności, On nie zostawia nas. Będzie nam towarzyszył i będzie do nas mówił. Każdy z nas mniej lub bardziej się od Boga kiedyś oddalił. I myślę, że jak tutaj jesteśmy, doświadczyliśmy pewnie też nieraz, że chociaż oddalaliśmy się, to On gdzieś był obok. Może jesteśmy w takim momencie, że jeszcze tego w tym momencie na przykład nie czujemy, że On rzeczywiście jest, że idzie z nami.
Ale On nie zostawia swoich uczniów nigdy w takim doświadczeniu. To, co oni przeżywali, to nie jest tak, że to była wola Boża, że On na nich takie coś zesłał. To po prostu było doświadczenie ich życia. Bo Pan Bóg nie sprawia, że nas trudne rzeczy nie będą dotykały, że trudne rzeczy nie będziemy doświadczać. One się muszą, coś się musi czasami zadziać, bo taka jest historia po prostu. Takie wydarzenie jest, ale On idzie z tym człowiekiem, idzie z nami, idzie ze mną, idzie z Tobą i stara się właśnie oddziaływać na nasze serce. Nawet właśnie wydawałoby się, Jezus mógłby tak od razu teoretycznie, nie? Że przecież jest wszechmogący, mógł naraz ich oświecić, a On szedł z nimi drogą, powoli, że to serce, nawet że Pan Bóg nie jest w stanie od razu do nas dotrzeć, bo tacy też jesteśmy, żyjemy w czasie, w przestrzeni, podlegamy prawom tego świata i potrzebujemy na pewne rzeczy czas. Ale On z nami jest, On z nami idzie. To jest bardzo ważna nauka dla nas z tych świąt wielkanocnych na cały następny czas, który będzie później. <clears throat> Bo święta wielkanocne, zmartwychwstanie to jest centrum, wokół którego się wszystko dzieje. Każda niedziela o tym przypomina, każda Eucharystia o tym przypomina. Ostatecznie wracamy, cały czas będziemy wracali do tego, przez całe życie. To jest, nawet jak nie jesteśmy do tego świadomi na mszy świętej, jak w tym momencie tego nie przeżywamy, to całe życie chrześcijan polega na tym, żeby być zanurzonym w tym jednym momencie w historii świata, w historii zbawienia. Dlatego ten okres wielkanocny jest taką szczególną katechezą, jak sobie radzić później. I będziemy przeżywali chwilę uczniów idących do Emaus, którzy odchodzą, bo nie dają rady już sobie z tym wszystkim poradzić. I Jezus ich nie potępia, że oni poszli stamtąd. Nie karci ich za to, że po ludzku nie byli w stanie sobie z tym poradzić. Jak widzimy, to kiedy On zapytał, cóż takiego, jakie tu jest, ile tekstu tutaj jest, nawet proporcjonalnie, ile oni z siebie wylali. Otworzył, tak można powiedzieć, tymi słowami, cóż takiego, że oni to mogli mu przed nim opowiedzieć.
I to jakoś, kiedy już to z siebie wylali, ten żal, ten ból, nazwali to przed sobą, przed Jezusem, chociaż nieświadomie, On zaczął w tym momencie ich napełniać i tłumaczyć wszystko. Więc to pokazuje też, jak Bóg, może to jest takie się wydaje oczywiste, ale też w praktyce życia nie zawsze o tym pamiętamy, że Bóg zna naszą ludzką kondycję. Że my żyjemy w czasie, żyjemy w przestrzeni, że są sytuacje w życiu, które nas przerastają, że chociaż my przecież, przecież przyszły niewiasty, to jest dla nas oczywiste, przecież widziały zmartwychwstałego, ale ich perspektywy w tym momencie, to, że jakieś kobiety mówią, że widziały aniołów, ci poszli i nie widzieli Jezusa, no to dla nich to wcale nie polepszało sytuacji, jeszcze gorzej. Potem jak wrócili, to potem zaczęli sobie to układać, ale to musieli sami tego doświadczyć, że Jezus żyje. I dla nas z perspektywy czasu, jak czytamy Ewangelię, mamy wszystko już jest nam znane, no to to się wszystko rzeczywiście łączy w jedną całość. Czasami w życiu jest taki moment, że jak kroczysz za Bogiem, jest taka ciemność, to nie rozumiesz nic, jest totalny chaos. Sam tego doświadczałem, zwłaszcza na drugim roku seminarium, przed obłóczynami. To było totalne jakieś takie nie wiadomo, co ja mam robić. Patrzyłem na siebie w lustrze, w sutannie i w ogóle to mi nie pasowało. Ja i bycie księdzem, chociaż wcześniej to Pan Bóg dawał znaki i to wszystko, ale nie potrafiłem sobie z tym jakoś wszystkim poradzić, poukładać tego, bo byłem na tym etapie schodzenia z Jerozolimy do Emaus. Dopiero po jakimś czasie, po iluś tam miesiącach, latach nawet można powiedzieć, i bycia w seminarium, ale też takiej drogi, nie? Drogi, gdzie ten Pan Jezus zawsze był, pokazywał pewne rzeczy, dopiero po jakimś czasie zaczęło się to układać w jedną całość. I potem z perspektywy mogę rzeczywiście powiedzieć, tu rzeczywiście pałało moje serce, tutaj mi coś pokazywał, no teraz to widzę, ale w tym momencie przychodzi taki błysk potem, tak? Jest taki moment takiego odkrycia i w tym momencie widzisz, że szedłeś z Bogiem. Widziałem Boga, byłem przy Nim w tym momencie, nie? A nie wiedziałem, że to On i teraz już mi uciekł. Ale wierzę, że Go spotkałeś, że to doświadczenie jakoś było spotkaniem z Nim.
Kiedy masz takie chwile, kiedy idziesz do Jerozolimy, masz dość tej Jerozolimy, tego wszystkiego, bo się wszystko tak naprawdę jeszcze bardziej gmatwa, to dzisiejsza Niedziela Wielkanocna, trzecia Niedziela Wielkanocna, ta Ewangelia jest takim też bardzo słowem dla Ciebie, że Bóg idzie z Tobą. Potem będziesz wracać kiedyś może tą drogą do Jerozolimy i będziesz sobie przypominać jakiś kamień przy drodze, czy drzewo, czy dom, czy jakąś górę, którą mijałeś i wtedy w tym momencie coś doświadczałeś, coś się tutaj grało, teraz jak wracasz tą drogą, to poznajesz, że tak w tym miejscu go spotkałem, tutaj było, a tutaj się działo to. I dotrzesz do Jerozolimy. Nie bój się tego, że masz taki czas, że masz moment drogi do Emaus. Są tacy uczniowie, którzy tak przeżywali zmartwychwstanie, tak przeżywali ten dzień. Może by ktoś ich skarcił. No, dzień zmartwychwstania to się wszyscy powinni cieszyć. Przecież Jezus zmartwychwstał. O co tym uczniom chodzi? Zamiast się cieszyć, że Jezus żyje, tak łatwo może nad tym przechodzić. Tak jak nad Tomaszem przechodzimy łatwo, nad innymi uczniami. Jak oni tego wszystkiego mogli nie pojąć? A my pojmujemy? Też nie pojmujemy. Też mamy z tym problem. Mamy z innymi rzeczami problem. A to, że mamy problem, to nie problem. Dlatego, że On idzie obok, nie zostawia cię. Oni nie wiedzieli, że Jezus jest przy nich. Czuli się naprawdę samotni, myśleli, że to jest też jakiś, w ogóle jeszcze pewnie byli na Niego zdenerwowani, bo jak ty w ogóle takie rzeczy się działo, to tego w ogóle nie widziałeś, jak to było nie do pojęcia jeszcze. Nie? Jeszcze no, coś najważniejszego, co się dla nich zdziało, a ten w ogóle jeszcze nawet wydaje się, że nie wie. Jesteś chyba jedynym z przybywających w Jerozolimie, który nie wie, co się w tych dniach stało. Jedynym. To jak to musiało być dla nich takie tak absurdalne, żeby tego nie wiedzieć. A On jest. Właśnie czasami nam się tak wydaje, że nie ma. I apostołowie dlatego nam będą mówić przez ten czas wielkanocny. Dzisiaj czytamy to pierwsze czytanie właśnie, że to On zmartwychwstał, On żyje, myśmy Go naprawdę spotkali. I możesz mieć taki czas, jak ci uczniowie, do których przyszły niewiasty. Apostołowie powiedzieli, że byli u grobu. I czuć, że to wszystko jest takie, no dobra, mówią, piszą w tych dziejach apostolskich, tych wszystkich innych księgach i w Ewangeliach, że On żyje. I ludzie, którzy Go gdzieś tutaj są, gdzieś mówią, że doświadczają Jego działania.
I sobie myśleć na nich, patrzeć jak na oszołomów, co oni mówią. Że mnie to nie trafia, nie? Mogą mi mówić, a i tak to do mnie nie trafia. I co mam zrobić? Niech tą naszą modlitwą na to będzie dzisiejszy psalm, bo jest naprawdę taką, myślę, kluczem do tego, co się stało ostatecznie. Ukaż nam, Panie, Twoją ścieżkę życia. Taki jest dzisiaj refren psalmu. Jesteś jak w drodze do Emaus. I to jest niesamowite, że tak po ludzku, tak jak właśnie, nie wiem, może w naszych rodzinach to by nas chcieli właśnie, że zmartwychwstanie i musimy teraz wszyscy się radować, nie? Bo Pan Jezus zmartwychwstał, to takie musisz teraz, bo są święta, to ty musisz teraz tak przeżywać, nie? Musisz sobie to i ten, i to, i ta radość tobie musi być. A to w ogóle totalnie jesteś w innym miejscu, nie? Apostołowie i uczniowie też ten dzień zmartwychwstania przeżywali po ludzku totalnie bez sensu, totalnie z czapy i totalnie źle. Dla nas takich porządnych katolików. Na szczęście w Ewangelii, w relacji z Jezusem można też tak przeżywać. My byśmy chcieli chyba wszyscy przeżywać jak Maryja, nie? Bo wiemy, tak się mówi, że Maryja od razu wiedziała, że zmartwychwstanie, nie? Ale była tak naprawdę chyba jedyną osobą, dla której to było jasne. Reszta tego i tak nie potrafiła zrozumieć. I każdy zrobił totalnie coś innego i my byśmy pewnie zrobili to samo razem z nimi, na trzeciego się zabrali do tego Emaus. Ale na szczęście Jezus jest z nami w drodze. Jest z Tobą w drodze. Nawet jak jest ciemno teraz, to idzie. Czasami może coś czujesz, coś tam pała. Pomódl się dzisiaj tym psalmem jeszcze, kiedy masz taki trudny czas. Psalm 16. Już na koniec, niech to będzie takie podsumowanie. Ostatni werset dzisiejszego psalmu, 16, werset 11. Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełnię radości przy Tobie i wieczne szczęście po Twojej prawicy.